Był to w sumie nasz zamiar od samego początku założenia Calcio Merito, założenia kanału na YouTube, żeby jednym, jeden z materiałów było coś takiego, że pokażemy Wam mniej więcej, jak we Włoszech określa się pozycje piłkarskie, przygotować Wam taki słowniczek. Myśleliśmy, że na początku z-, zrobić taki jeden wielki zbiorczy odcinek, ale wyszłoby nam tego około trzydziestu minut, więc rozbijemy go na kilka części. A dziś nagrywamy pierwszy odcinek, pierwszą część piłkarskiego słowniczka Serie A, gdzie omówimy piłkarskie pozycje, jakich używają trenerzy we Włoszech. Zapraszamy do oglądania. Nasz słowniczek zaczniemy od samego końca, od tyłu, czyli od obrony, gdzie no, u nas to się mówi, że mamy bocznych obrońców, mamy środkowych obrońców, bramkarz to jest swoja tam dyscyplina sportu, a potem nasze drużyny nie grają w europejskich pucharach, a nasza reprezentacja jest słaba, a polska myśl szkoleniowa to shit. No cóż, no ta, tak niestety jest, taka jest nasza smutna rzeczywistość. I też po-, powinniśmy popatrzeć mniej więcej, jak się, jak w ogóle wygląda sytuacja w krajach dużo bardziej rozwiniętych taktycznie niż Polska. I we Włoszech na przykład mamy wydzielone trzy rodzaje obrońców. Pierwszy z nich jest stoper. Stoper w naszym mniemaniu to jest po prostu środkowy obrońca, metr dziewięćdziesiąt, sto kilo, zabijaka, że piłka może przejść, ale zawodnik z nią w żadnym wypadku. No nie do końca. Stoper w takiej podstawowej wersji właśnie, jeżeli chodzi o Włochy, to jest zawodnik grający w bloku obrony właśnie w trójce, ten ustawiony na samym środku, ten dyrygent, który ustawia bocznych, znaczy bocznych, tych swoich partnerów w obronie, a on sam tak jakby dyryguje obroną i jest taką ostatnią instancją oczywiście przed bramkarzem, gdzie on musi tą piłkę wygarniać, ale jego zadania skupiają się właśnie na kontrolowaniu obrony. Jeżeli mówimy o bloku z czwórką, no to stoper akurat robi jako uzupełnienie do innej pozycji, ale jest, jest on zawodnikiem, który ma na celu właśnie pilnowanie wszystkiego, żeby ta obrona trzymała się sztywno. Natomiast z reguły partnerem takiego stopera jest tak zwany libero, czyli obrońca, który troszeczkę wyłamuje się z ram, ponieważ niekoniecznie musi on robić krycie. Też muszę Wam przypomnieć, że te pozycje dużo bardziej się w tym dzisiejszych czasach zacierają i już nie ma takiego podziału, że jest stoper i libero, przynajmniej nie mówi się tego tytularnie, ale jeżeli przyjrzycie się na przykład Juventusowi, gdzie jest Chiellini i jest Bonucci, no to możecie pomyśleć, że Chiellini to jest taki typowy stoper, a Bonucci jest libero, czyli zawodnik, który nie odpowiada stricte za samo krycie, nie jest zawodnikiem, który musi trzymać się sztywno, ale cały czas musi kontrolować pułapki offside'owe i jest tym bardziej kreatywnym, czyli odpowiada głównie za wyprowadzenie piłki, czy to do boku, czy to do środka pola.
I generalnie rzecz biorąc, te, tak jak mówiłem, te pozycje się troszeczkę w dzisiejszych czasach zatarły, ponieważ często do, od obrońcy wymaga się, że oprócz tego, że musi niesamowicie czyścić, to wyprowadzenie piłki powinno stać jeszcze na jakimś konkretnym poziomie. Trzecią rolą w obronie jest tak zwany terzino, czyli boczny obrońca, którego pozycja ewoluowała, bo na początku ustawiano, kiedy w ogóle była taka pierwsza myśl ustawienia gry trójką obrońców, to mówiło się, że będzie stoper, że będzie libero i będzie terzino, czyli ten, który będzie przecinał, będzie starał się jako tako napędzać akcję od boku boiska, czyli taki nasz typowy boczny obrońca. Ale jego zadania skupiają, skupiają się na początku głównie na defensywie i oczywiście tak jak piłka nożna ewoluuje z czasem, tak również pozycja terzino wyewoluowała, gdzie to jest taki e, typowo przyklejony zawodnik do konkretnej strony boiska. Dalej musimy przejść do linii pomocy, gdzie w takiej naszej nomenklaturze mówi się o tym, że jest ofensywny pomocnik, środkowy pomocnik i defensywny pomocnik. I ten środkowy jest taki box to box, dycha odpowiada za podawanie i za ewentualne strzelanie bramek z dystansu, a szóstka to ma być taki, wiecie, taki przecinak, że dopiero jak jemu się nie uda, to musi wkroczyć do akcji obrona. Po prostu biegacz, zabijaka, no wiadomo. We Włoszech troszeczkę inaczej na to popatrzyli i pozycje są troszeczkę inaczej rozmieszczone. Regista, czyli pierwszy, taki, pierwsza instancja w pomocy, typowa szósteczka włoska, tylko że no właśnie do jego zadań nie należy to, żeby ganiać za gościem i wygarniać mu piłkę, tylko właśnie polega to na tym, że znaczy też musimy przetłumaczyć. Regista z języka włoskiego znaczy reżyser, a jako reżyser środka pola, no to pierwsze co wam przychodzi na myśl, Andrea Pirlo, od razu wiadomo. Czyli gość ustawiony przy środkowym kole, który rozrzuca piłki na boki, rozrzuca piłkę do przodu i widzi najwięcej, absolutnie widzi wszystko na całym boisku i kontroluje grę swojej drużyny. Regista bardzo często jest wspomagany przez zawodników grających na pozycji mezzala, czyli półskrzydłowy, no tak dziwnie to troszeczkę brzmi, no półskrzydło, no jak definiować? No takim półskrzyd-, typowym półskrzydłowym był Clarence Seedorf, który zawsze ze środka pola schodził na bok, ewentualnie od boku zawsze schodził do środka boiska i wyglądało to tak, że do niego głównie szła piłka, ewentualnie asekurował on registę i mezzala bardzo często mo-, może się kojarzyć z inną pozycją, czyli z mediano, czyli zawodnikiem, który właśnie jest taką definicją przecinaka, zabijaki, no tak jak na przykład Gennaro Gattuso, który tylko biegał, który tylko odbierał piłki i podawał do registy, który miał za zadanie rozgrywać tą piłkę do przodu. Z kolei taką najbardziej ofensywną częścią pomocy jest pozycja, którą doskonale znacie, bo bardzo często się to wymawia jako trequartista z hiszpańskiego media punkta, czyli po prostu ofensywny pomocnik.
Zawodnik, którego zadaniem jest przejąć piłkę i wykazać się kreatywnością i zagrać ją albo do przodu. I z reguły to jest zawsze zawodnik, który jest bardzo dobrze wyszkolony technicznie i dzięki temu, no i oczywiście też przeglądem pola, tylko że nie jest on aż tak statyczny jak regista, tylko on po prostu musi mieć więcej tej dynamiki i parę w noc, żeby albo oddać strzał z dystansu, albo zagrać na skrzydło, albo zagrać do napastnika. Już taką ostatnią pozycją, którą, znaczy pozycją, no, raczej rolą zawodnika jest tak zwany fantazista, czyli we Włoszech określa się zawodnika, który nie jest przypisany do konkretnej pozycji, ale może być on skrzydłowym, może być on dziesiątką, może być on bocznym obrońcą. Tak jak teraz za takiego zawodnika uważa się na przykład Theo Hernandeza, czyli zawodnik, który jest dobrze wyszkolony technicznie, wyłamuje się bardzo często z ram taktycznych, ponieważ jego kreatywność, jego przebojowość pozwala mu na tworzenie akcji tak zwanych highlightów, że potem oglądamy i się wielkie oczy robimy, że co ten gość zrobił. No i to właśnie jest taka typowa definicja fantazisty, gościa, który przejmuje piłkę, mija kilku gości, odgrywa, ewentualnie popisuje się sztuczkami technicznymi. To jest tak, tak mniej więcej, żebyście zrozumieli, o co nam chodzi w tymże materiale. Jeśli się spodobał, no to zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, żeby zwiększyć nasze zasięgi. Zapraszam Cię również na nasze social media, na Facebooka, na Twittera, na Instagrama, na nasze prywatne konta w mediach społecznościowych. Tak, wiem, we, we wtorek nie było filmiku, ale teraz wrócimy już do normalnego nagrywania, wrócimy już do takiego naszego starego rytmu. I jedyne, co mi pozostało, to chyba zaprosić Was na ten kolejny materiał, nieprawdaż? Ciao!